No to co? Tak mogę mówić?
Tak.
W poszukiwaniu przygód przyjechaliśmy dzisiaj, dotarliśmy do plaży Limani. Tutaj oczywiście yy, zawsze witają wszystkich kozy. Proszę, nawet są lekko bezczelne. Wpieprzają się. Chodź, chodź mała. Tu chodź. Patrzcie, patrzcie, co w ogóle ta koza robi. I to on w ogóle ma takie rogi.
To jest koza. Kozo.
Chodź. Odejdź. Patrzcie. Odejdź. Nie wo. Odejdź. Masz. Masz, masz, masz. No co, co, co?
<laughs> Kozioł tam poszedł.
Już ją pogoni i koniec. No. Niedługo będzie skakał jak pies. <laughs> Nie bekaj na mnie. Masz.
Tam prycha nie pyka.
Poczekaj, chodź. <laughs> Masz. Koniec. Nie mam. O. Hmm? Uśliniłeś mnie w cholerę tylko i przygód ciąg dalszy na Krecie.
Dzień drugi. Dzień drugi poszukiwań przygód.
Przygód. Tak więc dzisiaj em, po prostu jedziemy sobie gdzie chcemy.
Przed siebie.
Pierwszym miejscem e, wybraliśmy plażę mm, Limani, ponieważ nigdy raczej nie oglądamy plaż, bo, <laughs> bo może trochę inne rzeczy nas interesują, ale ta jakoś ładnie tak się prezentuje.
Ale manie. W tych klapkach zejdzie?
Tak właśnie, trzeba zejść na dół, więc, yy, więc chyba trzeba założyć inne buty.
To idź po buty. Rozłożymy ręce i dolecimy. No idź po buty, zmień. Taką oto plażą musimy sobie dojść. Drogą. Taką oto drogą musimy dojść na plażę. Mieszka.
Słucham.
Co robisz?
E, fotografuję, żebyś miał ładne zdjęcia.
Dobrze.
Nie same z rąsi.
Dobrze. A ja myślałem, że to niedaleko, tu trzeba iść w drugą stronę, pętelkę. I dopiero nawrócić się.
Czyli przygoda, przygoda to góry i woda.
Każdej chwili szkoda. Idę, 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 idę.
Musimy poczekać. Ale tu już jest fajnie, taki wąwozik, nie?
Tamtędy można przejść. Gdzieś tam wlazła.
I zleźliśmy.
Gdzieś tam wlazła.
Gdzie ona jest?
Tam, patrz.
No, za twoimi plaskami przyszła.
Zaraz jej zrobię zdjęcie. Weź no, bo się trochę tu...
Koza. Chodź.
Jak we Włoszech. Hmm, gdzie to było?
Ta.
No to nie było Bari, bo w Bari są te domki. W Apulii, ale jak się to nazywa?
Yy, wiem, tam na rynku z Olą tańczyliśmy.
Tak, na my. P, my plaża de Magia.
Coś takie.
Mm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm.
Playa.
Nie.
Ale jaka to była, to już nie. Ola, jak będziesz oglądać, to nam przypomnij. Co to była za plaża tam, gdzie się kąpaliśmy, gdzie tańcowaliśmy na rynku. Jak będziesz oglądać, to masz tam nam w komentarzu napisać. No. Także tego. Dobrze mieć dzieci, które mają lepszą pamięć od nas. Jutro mamy wycieczkę do, do wąwozu Samaria i dzisiaj chcemy coś ponagrywać. Bo jutro będziemy właśnie tylko z tego wąwozu chcieli zrobić jakiś materiał i wam rzucić, pokazać, jak wygląda ten wąwóz. A dzisiaj włóczymy się po plażach. To jest dzisiaj nasza druga plaża, na jednej żeśmy się zgubili trochę. Agnieszka prowadziła, oczywiście nie wzięła tego na klatę i się nie przyznała. Na Elafonisi myśleliśmy, że będzie trochę spokoju, trochę mniej ludzi, bo poza, przed sezonem jesteśmy w maju teraz, ale jest ich trochę tutaj, tutaj turystów więcej niż zazwyczaj Niż sądzilibyśmy chcieli być.
Tak, dwa lata temu byliśmy tutaj podczas pandemii, więc było mało osób.
Tak, jakby.
Teraz jest sporo, ale plaża też jest duża, może dużo pomieścić osób. Generalnie to wiadomo, zachwyca czym? Różowym piaskiem.
No ten piaseczek różowy jest tylko przy brzegach, bo tu się właśnie te kamyczki ścierają, czy co?
Tak, ale są takie płaskie, plask, płaskie łachy, płyciutko, także z dziećmi jak najbardziej.
Płyciutko jest.
Woda jest cieplusieńka. No i dużo tutaj osób, które nurkuje w poszukiwaniu, snurkuje, no tak, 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 snurkuje.
Nurkuje.
W poszukiwaniu szczęścia.
W wodzie po kolana.
Ja w poszukiwaniu szczęścia poszłam tam do mewek.
I te mewy broniły gniazda i Agnieszka musiała szybko wrócić, żeby im nie zakłócać spokoju.
Na pewno były spokojne. Czuły ode mnie tą dobroć i po prostu tak.
No tak, tak, tak. Dobra z siebie dziewczynka.
Także. A w ogóle to Bartek pomylił sobie Elafonisi z Prasonisi i tak tym sposobem
Tak, Kretę z Rodosem i tak to wyszło.
tak to wyszło, że tutaj wylądowaliśmy.
Gdybym wiedział, że to jest ta plaża, to bym się zastanawiał, czy tu przyjechać.
Plaża jest niepłatna.
Tak.
Wtedy, kiedy byliśmy dwa lata temu, mogliśmy zjechać na sam dół, teraz był szlaban, więc tak, ten kawałek po no nie, nie, żwiro, żwirkach.
No jakiś pięć, nie no, kilometr trzeba po żwirze zejść na dół i później wróci się.
Tak, tak, tak. No i jest, na plus jest to, że jest dużo parkingów, także można spokojnie zaparkować każdą ilość.
Ale co to dla nas, dla was? Psiu, psiu. Tak, dużo miejsca. No można na ulicy za darmożkę, jak Januszki? A my dzisiaj nie byliśmy Januszką i Grażyną.
Grażyna, Graży, Grażyna nie wyszukała taniego parkingu, więc za pięć euro na godzinkę.
Za pięć eurasów, nie byłem, ja, nie byłem Januszem, tu Grażyna mówi, stawaj na ulicy, taruj, tarasuj drogę, a ja nie, a ja porządny obywatel, porządny Polak.
Tak.
Stanąłem za pięć eurasów.
Teraz pojedziemy na jakąś kawę i soczek.
Tak.
Wybierzemy jakiś ładny widoczek, także serpent.
To mamy godzinę siedem, o, siedemnasta już.
No, serpentynkami z powrotem wracamy, niełatwą drogą.
Wrócimy. A mamy ze dwieście kilometrów. <laughs> Nie, dwieście nie, ale ze sto pięćdziesiąt będzie.
Także,
Jedziemy.
także jedziemy. Pozdrawiamy wszystkich, przesyłamy to gorące słońce.
Do Kielc.
Jest cudo.
Do Kielc przesyłamy ciepła trochę, bo was zimno, nie?
Tak.
Wracając z Elafonisi, trafiliśmy na takie ciacho.
Nie, nieprawda.
Hmm?
Jak jechaliśmy na Elafonisi, to już nam zwróciła uwagę ta knajpa. Mm, swoim wystrojem, handmade'em, po prostu.
Tak. Później tutaj całość zrobimy. Jak to ładnie wygląda.
Ale chcieliśmy na plażę pojechać jeszcze, kiedy będzie słońko i stwierdziliśmy, że w drodze powrotnej się tutaj zatrzymamy. Tak też
Zrobimy.
zrobiliśmy. No ale ponieważ jedziemy na kolację, no to zjemy tylko...
Proszę. Tak są udekorowane stoły. Pomidorki, pomarańcze. Pomarańcze jeszcze tutaj z liśćmi.
A te pomarańcze rosną tam na drzewie.
Elegancko. Tak?
Mhm. Hello.
Hello?
Tak, tutaj pan, tutaj panowie coś tam sobie rozmawiali.
Kalimera?
Tak, i tutaj zamówiliśmy jakiś lokalny deser, co się nazywa Już wam powiemy, żebyście wiedzieli, ma takie włosy.
Mhm. Bardzo dobra.
Galaktompureko. O, tutaj już przyszedł kotek, wiadomo.
Gdzie jest kocio? Kocio. Chodź tu, kocio. Hop.
I my pijemy kawkę i, i ruszamy w dalszą drogę.
Kawkę i soczek.
Tak.
A w ogóle to zgubiłem telefon, jak szedłem przez wodę. Wypadł mi z kieszeni, chlupnął pod wodę. Poszedłem. Po jakichś stu metrach mówię, gdzie mam telefonu. Wróciłem się. Turyści z Polski już go mieli. On się kąpał. Ale działa. Wszystko działa. Nie wiem, wodoodporny czy co, nie znam się. Na Realme. Ale Realme ładnie tu sobie poradził w takich, w takich waruneczkach. Także...
To jest pięknie, jak tu jest pięknie.
Gdzieś ty tam wlazła.
Jak tu jest pięknie, po prostu.
Po coś tam wlazła. Tu góry są.
No, góry Agniechowe.
Aha, góry Agnie.
Wszystkie góry są Agniechowe.
Aha, Agniechu, twoje góry są.
Ja po prostu... Pamiętacie, jak pojechaliśmy do Czarnogóry? Tam nawet drogi nie było, ale ja tam widziałam szlak. I co? Musieliśmy się wrócić.